Kiedyś nagrywając film z lokowaniem laptopów skoczyłem do wanny, bo wiecie, chodzi o to, żeby pokazać, że wszędzie można grać i tego laptopa można wziąć i dosłownie wszędzie wynieść, czyli poszedłem też na dwór, no i też tam oczywiście grałem, świrowałem i tak dalej. To były takie lokowania produktu, które miały być na zasadzie też lekkiego kabaretu, ale dzisiaj nie ma powodów do robienia sobie jaj, ponieważ dzisiejszy zawodnik będzie naprawdę konkretny. Aby Was nie zanudzić, krótki materiał, w czym ten laptop mógłby mi się przydać. Mówię mógłby, bo niestety on ze mną nie zostanie na dłużej. I bardzo ubolewam, ponieważ on, mogłoby się wydawać, że jest inaczej, ale dorównuje, a nawet w niektórych aspektach jest lepszy od mojego wielkiego piekarnika, który mam pod biurkiem. Oceńmy wygląd. Elegancka obudowa, prosty design, ale nie prostacki. Po prawej stronie dwa gniazda USB typu C oraz gniazdo zasilania. Ale co to? Co to USB? Nie, to są po prostu wywietrzniki chłodzenia. Na lewej części gniazdo słuchawkowe oraz jedno USB-C. No ale jak to nie ma? To wszystko, a HDMI, a reszta, a zwykłe USB? Aby zrobić tak cienką obudowę do takiego mocnego sprzętu, trzeba było zrezygnować z dużych gniazd oraz portów. Dlatego do zestawu jest dołączany Aero Hub i tam są dodatkowe 4 gniazda. Cyk, cyk. I mamy HDMI, display, mamy USB 3.0 i dodatkowo jeszcze RJ45. Dobra, ekran i klawiatura. Niestety aparat nie da dokładnie takich samych wrażeń, jakbyśmy tutaj siedzieli i teraz patrzyli się na, powiedzmy, intensywność, kolory, barwy tego, co jest na ekranie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, albo sami się musicie wybrać do jakiegoś salonu, na jakieś targi technologiczne i wtedy po prostu ten sprzęt zobaczycie, jak on faktycznie wygląda. Ekran 4K OLED wygląda naprawdę dobrze i myślę, że jest wystarczający nawet do grania, do pracy za chwileczkę się przekonamy. Klawiatura podświetlana, ale niskiego profilu, której ja osobiście nie lubię, no bo to są te klawiatury takie laptopowe, ja lubię ten przycisk, jak jest taki wysoki, no ale zdajemy sobie sprawę, że tutaj takiej mechanicznej, wysokiej raczej byśmy nie wcisnęli. Touchpad dosyć duży jak na cały laptop, ale przynajmniej będzie się wygodnie tym sterować. Głośniki! Jakąś piosenkę puścimy. Dobra, głośniki grają naprawdę dobrze i można powiedzieć, że cały laptop gra, ponieważ głośniki są rozstawione tutaj dosłownie po bokach oraz u góry, także wokół całej klawiatury są głośniki. No wiadomo, basu tutaj nie uzyskamy jakiegoś super, ale kto tak naprawdę słucha muzyki, jeżeli jest audiofilem z głośników laptopowych, od tego służą jakieś super słuchawki, czy też dodatkowe głośniki. Okej, wygląd. A co jest w środku? Kącik poezji. Procesor Intel Core i9 12900HK, który posiada 14 rdzeni, 20 wątków i częstotliwość do 5 GHz. Pamięć RAM 32 GB DDR5 o częstotliwości 4800 MHz z możliwością dołożenia kolejnych 32. Dwa dyski po 1 terabajcie, oczywiście SSD i oczywiście na M2. Karta grafiki GeForce RTX 3080 Ti.
O pamięci 16 GB, oczywiście z DDR6. No i obudowa z aluminium, OLED, wyświetlacz 16 cali, dobra, tam porty. Założę się, że ktoś już z ciekawości wygooglował albo kliknął w jakiś link w opisie i tam już wyskoczyła Wam cena tego sprzętu. Tak, to nie jest sprzęt dla każdego. To znaczy, nie żeby dyskredytować, że kogoś nie stać na niego, tylko to nie jest sprzęt dla każdego, bo nie każdy potrzebuje tego typu sprzętu. O, to właściwie po co taki sprzęt, który wcale nie jest tani? Powiem szczerze i powtórzę to po raz kolejny. Żałuję, że nie zostaje on ze mną, niestety. Przede wszystkim będziemy rozpatrywać go pod dwoma aspektami, czyli jak się na tym gra i jak się na tym pracuje. Ale wiecie, nie praca, że przeglądam Facebooka. Tylko na przykład montowanie filmów, robienie grafik, rzeczy, które też bardzo mocno obciążają i wymagają na przykład szybkiej pamięci, dużych dysków, no i też oczywiście później do renderingu dobrego procesora, czy na przykład procesora graficznego. Mimo że ten sprzęt posiada taką specyfikację, iż można by było go określić gamingowym, to został on przede wszystkim skierowany dla osób, które są tak zwane kreatywne, czyli dla osób, które tworzą czy to animacje, grafiki, montują filmy, czy też tworzą jakieś trójwymiarowe obiekty. Te wszystkie osoby, które posiadają właśnie takie potrzeby jak sprzęt o dużej mocy, o szybkim dysku, dobrym procesorze, jak i dobrym procesorze graficznym. To wszystko tutaj jest, dzięki czemu osoby, które pracują, no tak jak ja, nawet przy nagrywaniu gier, ale później przy montowaniu filmów, czy też tworzeniu grafik, tutaj na pewno dobrze się sprawdzą. A to, że mamy kartę RTX, możemy wykorzystać potencjał tego sprzętu, na przykład przy odpaleniu darmowego oprogramowania od NVIDII, czyli Nvidia Broadcast, które to zarówno może nam obrobić dobrze obraz kamery, czyli wyblurować na przykład tło, albo je po prostu podmienić, mimo że nie posiadamy green screena, albo wyciszać w czasie rzeczywistym różnego rodzaju sturkoty, turkoty, szumy i rzeczy, których nie chcemy mieć podczas rozmowy, wideorozmowy albo podczas nagrywania czegoś do internetu. Czyli po prostu takie odszumianie. Jako osoba, która tworzy w internecie i prawie codziennie tworzę streamy, robię streamy dla widzów, a potem wyjeżdżam na przykład w okresie świątecznym na 2 tygodnie, to jednak nie chcę zostawiać na 2 tygodnie całkowicie bez filmów, bez streamów, chcę utrzymać tą regularność. To jest idealny sprzęt dla mnie, ponieważ po prostu mamy wbudowaną kamerę, mamy wbudowane dwa mikrofony, które dają dobrą jakość właśnie przechwytywanego głosu, ale także mamy kartę od NVIDII, dzięki której możemy w ustawieniach sobie wybrać, aby sterownik w OBS-ie, czyli w programie do streamowania, właśnie wybierał sobie encoder NVENC H264. W skrócie, takim wielkim skrócie, pozwala nam to odciążyć główny procesor komputera, dzięki czemu nie będzie widocznych takich wielkich spadków i takiego obciążenia, jakby to było w przypadku niewybrania tego encodera. Czyli możemy streamować i grać jednocześnie.
Jednak ten sprzęt nie został stworzony stricte dla graczy, ale oczywiście jeżeli jest taka karta, jest taki procesor, jest tyle RAMu, to dlaczego by nie pograć? No i właśnie tutaj, moi drodzy, na przykład Forza Horizon odpalona, wygląda bardzo, bardzo dobrze. Dodatkowo te kolory, które tutaj do końca może na kamerze nie są dobrze oddane, ale tutaj faktycznie dobrze się ogląda na tym ładnym, błyszczącym OLEDowym ekranie. Te 16 cali jest wystarczające, ale nie widziałbym problemu też, aby podpiąć po prostu to wszystko pod jakiś monitor. Sea of Thieves! Akurat trafiłem na konserwację serwerów. Odpaliłem Grounded, jest to taki survival, zarówno jedno, jak i wieloosobowy, gdzie możemy sobie po prostu pograć pomniejszonym dzieciakiem do rozmiarów owadów. I tutaj jesteśmy w wielkości biedronki czy też mrówki, no i właśnie będziemy musieli przetrwać. Całkiem dobrze to wygląda, bardzo ładnie to wygląda, bo ten ekran dodatkowo dodaje taki kontrast, że te wszystkie, na przykład czerwony muchomor, zielona trawa, to wszystko jest takie naprawdę konkretne i kolory na pewno dobrze wyglądają. Nie, no, wygląda to po prostu ładnie i tutaj nie ma co za dużo rozkminiać. No, gry odpalają się tak, jak powinny się odpalać na takim drogim sprzęcie i po prostu działają i wyglądają dobrze. No, nie wiem, czego jeszcze więcej mam tutaj chcieć. No i oczywiście takie rzeczy jak Ray Tracing, DLSS, czy też na przykład Nvidia Reflex, to oczywiście są rzeczy, których możemy korzystać i jak najbardziej będziemy korzystać, jeżeli będziemy grali na karcie 3080 Ti od Nvidia. Jest to oczywiste. A że karta jest oczywiście przygotowana i jest VR ready, więc możemy bez problemu podpiąć sobie gogle oraz wejść w świat VR. Na pewno dzięki temu możemy być mobilni, nie musimy być przykuci do tego naszego stacjonarnego komputera, możemy pracować na wyjazdach, nawet na wakacjach, jeżeli jest taka potrzeba, czy to przy fotografii, czy filmach i tak dalej, przy IT, przy montowaniu. No ej, jakby to, co jest w środku, można wykorzystać na wiele sposobów, takich zarówno profesjonalnych, jak i hobbystycznych. No i oczywiście są także wersje bardziej budżetowe, niekoniecznie z takiej topki, zarówno jakościowej, jak i cenowej, ale także są wersje tańsze, często w promocjach. Teraz chyba jeszcze trwa Back to School, więc możecie sobie zobaczyć. Jest oczywiście także osobna seria typowo gamingowa, ale o tym nie dzisiaj. Szkoda, że nie zostaje na dłużej, szkoda, że będę musiał go za chwileczkę spakować i odesłać. Przyjechał do mnie typowo właśnie na testy, na przetestowanie, żebym sobie pograł, żebym sprawdził, jak się sprawdza w tych czynnościach, które wykonuję w sumie na co dzień. I muszę powiedzieć, że no, taki laptop marzeń. I życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli będzie link w opisie, to tam znajdziecie więcej info. Cześć!